Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak grać w Makao. Powiem Wam, w tym filmie dowiecie się nie tylko jak grać w Makao, bo takich filmów jest kilka i też artykułów na ten temat. I od razu Wam powiem, to nie jest autoreklama. W tym filmie i w tym artykule, co napisałem o Makao, dowiecie się o takich rzeczach, o których Wam nie powiedział i nie powie nikt inny. Dlatego, że ja w tą grę grałem już wiele lat i w wielu różnych miejscach, na wielu różnych zasadach i tego Wam nie powiedzą. Ta gra ma mnóstwo niuansów, naprawdę niuansów, o których nigdzie nikt nie pisze. A pamiętajcie, że zawsze zanim robię film na jakiś temat, to oglądam filmy innych ludzi na dany temat, czytam artykuły, bardzo często ponad 100 różnych artykułów, zanim tak doskonały film ode mnie jakiś obejrzycie. Dlatego w tym filmie dowiecie się wyczerpująco, aczkolwiek nie wyczerpująco do dna na temat Makao, ale w artykule, który napisałem o Makao, już o tych niuansach będzie więcej, dlatego że film by musiał trwać z 3 godziny, aby wszystkie niuanse poruszyć. Ale już w nim się dowiecie o takich rzeczach, na które musicie zwracać uwagę i powiem Wam o takich zasadach, bo pamiętajcie, Makao to jest gra międzynarodowa, w różnych krajach możecie w nią grać, ale na różnych zasadach. Jak umiecie grać w jednych zasadach, to bardzo szybko sobie wdrożycie inne zasady, dlatego że niektóre figury mają po prostu inne znaczenie, inne zastosowanie lub inne możliwości. Co nie zmienia faktu, że Makao jako gra karciana jest jedną z najciekawszych gier, ja myślę ze wszystkich gier, nawet gry w pokera nie są tak ciekawe i wciągające jak gry w Makao. Dlatego, że Makao daje Wam paletę takich możliwości zagrań jak żadna inna gra. Gra jest po prostu genialna. Jak grać w Makao i powiem Wam o niuansach i o różnych zasadach, dzięki czemu naprawdę zaczniecie grać na wysokim poziomie. Nie liczy się tylko szczęście, ale w tej grze musicie mieć umysł strategiczny. Będziecie musieli planować, żeby wygrywać. A gra jest bardzo prosta i nawet dzieci będą potrafiły w nią grać. A im więcej będą myśleć i robić niecne strategie, tym będą częściej w nią wygrywać. Zapraszam do zobaczenia filmu, jak grać w Makao na wyższym poziomie. No dobra, po przydługim wstępie powiem Wam o najpierw ogólnych takich zasadach. W Makao gra się pełną talią kart lub dwoma taliami kart, a i możecie grać z jokerami lub bez jokerów. Ja polecam Wam granie bez jokerów. Dlatego, że joker, jeżeli będziecie grali w Makao, to on może przybrać postać dowolnej karty, jaką sobie wymarzycie. Problem w tym, jak gracie z jokerami, to że jak ktoś ma dwie karty i ma w tym jednym jokera, no to on praktycznie, praktycznie prawie zawsze już wygrał. Ciężko, żeby nie wygrał, może się tak zdarzyć, ale prawie zawsze wygrywa. Dlatego granie z jokerami zabija w tej grze możliwość planowania strategicznego, bo ktoś może się wyślizgać, mając po prostu farta, dostając jokera. Sama rozgrywka wygląda w ten sposób, że macie całą talię kart. Oczywiście jokery polecam Wam wypierdzielić. Czyli macie całą talię kart, która jest dobrze przetasowana i tyle ile graczy, to każdemu z graczy dajecie po 5 kart, których nie wie. Czyli z kubki wydajecie mu 5 kart dla każdego gracza i nikt nie może z innych graczy widzieć, jakie on ma karty. Następnie z talii, czyli z całej kubki kart, wykładacie jedną kartę, która jest niefunkcyjna. Zaraz o tym Wam powiem więcej.
na górę stołu. No i wybieracie kolejkę, czyli tak jak zgodnie z wskazówkami zegara kolejka będzie wyglądała, następnie każdy będzie kładł karty. Teraz do tej rozgrywki, jak się kładzie karty w Makao, mianowicie kładzie się według koloru lub według takiej samej wartości karty. Czyli jak sobie jest pierwsza karta siódemka dzwonek, no to możecie rzucić dowolną kartę, która ma ten sam kolor, czyli dzwonka na nią lub dowolną siódemkę. Niektórzy grają na takich zasadach, że można na nią rzucić damę, <laughs> czyli tak zwane dama na wszystko, wszystko na damę, ale ja wam tego nie polecam, bo to jest totalnie głupota, moim zdaniem, mimo że jest bardzo często stosowane, z tego powodu, że żadna to dama, jak się wszyscy na nią kładą i <laughs> ona się kładzie na wszystkich, <laughs> to po pierwsze, a po drugie bardziej ważne jest to, że to psuje logikę i strategię w tej grze, że dama tak naprawdę no po prostu jest nielogiczną kartą wtedy. Jak dama powinna działać, żeby było logicznie i ta gra była sensowna, do tego też dojdziemy. Pamiętajcie, rozpoczyna gra karta niefunkcyjna, czyli siódemkę dzwonek rzuciliśmy i następna osoba w kolejce, powiedzmy, że ja mam jakieś karty i mogę rzucić albo siódemkę dowolną, albo tak jak mówiliśmy, dowolną inną kartę, która także będzie dzwonek. I teraz Wam powiem o kartach funkcyjnych i niefunkcyjnych. Karty niefunkcyjne to są takie, które po prostu nie mają żadnej funkcji. To są karty, które mają jakąś wartość siódemki, ten, ale nie mają znaczenia. Musicie się ich pozbyć. Pamiętajcie, w Makao wygrywa ten, który jak najszybciej się pozbędzie wszystkich kart, które miał w ręce, które miał po prostu karty. A tych kart wcale tak łatwo się niekoniecznie jest pozbyć, bo możecie prowadzić tutaj wojny, możecie żądania robić, ale o tym zaraz też będziemy mówić. No i karty niefunkcyjne to są karty w zasadzie od numeru 5 do numeru 10. Czyli żadna z tych kart nie ma żadnej dodatkowej funkcji, poza tym, że jest kartą i ma jakąś tam wartość, którą możecie sobie dopasowywać. Następnie karty takie, powiedzmy sobie, w kolejności będziemy o nich troszkę mówić, ale o niuansach na samym końcu powiemy, bo one wynikają z tego, jak już będziecie znali te zasady gry. To są, nieważne czy dzwonki, czy nie, dowolnego koloru, dwójki i trójki. Jak rzucicie dwójkę, do kubki będzie pasowała albo do dzwonków, albo do dwójki pasowała, no to pamiętajcie, dwójka zawsze ma jedno działanie, że daje karty, że wasz następca, który jest w kolejce, musi łyknąć dwie karty z kubki, chyba że odbije waszą kartę, tą dwójkę, jakąś na przykład dzwonkiem trójką lub inną dowolną dwójką. To jest karta wojenna. Dwójka jest kartą wojenną, trójka też jest kartą wojenną. Nieważne jakiego koloru, to są wszystkie trójki, wszystkie dwójki są kartami wojennymi, które dają strzał, że wasz następca musi wziąć tyle kart, ile wynosi ta wartość, albo dwie, albo trzy. I pamiętajcie, jak sobie odbijacie, czyli wyrzucicie dwójkę, wasz następca rzuci trójkę też dzwonek, bo dopasowany kolorem musi być, lub dowolną inną dwójkę dowolnego koloru, to się te karty sumują, czyli jeszcze kolejna następna osoba w kolejce, która nie odbije te kart, będzie w tym przypadku by brała 5 kart, musiała łyknąć, chyba że odbije te karty, no to wtedy ich łykać nie będzie musiała, czyli brać z kubki, bo jak rozdaliście te karty wszystkim osobom, to kubka Z kartami jest zasłonięta i te osoby biorą tyle kart z kubki, jak nie mają czym ich odbić. No i teraz o odbijaniu trochę tych kart, czyli karty wojenne, na razie poznaliście dwie, dwójki i dowolne też trójki. Kolejne karty wojenne, czyli taki trochę przeskok, dlatego że co wojenne byśmy razem zrobili, to są te dwa króle. Nie wszystkie króle, tylko te dwa króle są wojenne. I tutaj powstaje już pierwszy niuans, mianowicie król zawsze zadaje 5 kart do łyknięcia, do wzięcia. Czyli na dwójki, trójki czerwo możecie położyć sobie takiego też królika, czy na wino dwójki, trójki też możecie sobie położyć winiacza króla. I tutaj niuans jest pierwszy. Ten król zawsze działa normalnie, zadaje 5 kart i jest on wojenny. Ten też król jest wojenny wino, z czego on może działać różnie u różnych ludzi. Możecie działać, że one wszystkie są do przodu, czyli normalnie w kolejce do następnej osoby, ale możecie też grać ciekawiej, moim zdaniem, w ten sposób, że król wino wstecz robi. Czyli nie do następcy dajecie 5 kart, tylko do osoby, która jest przed wami dajecie 5 kart, żeby ona łyknęła. I tutaj kolejny niuans powstaje, że niektórzy grają w niektórych miejscach i to też jest fajne, bo pamiętajcie, że widzicie, że ktoś ma Makao. Makao się mówi wtedy, jak wam zostanie tylko jedna karta już w ręce, oczywiście nikt jej nie widzi, bo wszystkich innych się pozbyliście, to wtedy musicie powiedzieć od razu Makao. Jak nie powiecie Makao i ktoś inny z graczy zauważy, że macie jedną kartę, to wtedy automatycznie łykacie 5 kart za karę. Z kubki bierzecie 5 kart, za karę, że nie powiedzieliście słowa Makao, że wam została jedna karta do zejścia. I z czym się wiąże ten niuans? Mianowicie z tym, że jak wiecie, że jakiś gracz w waszej grze wśród graczy ma jedną kartę, to chcecie go udupić. Udupić, żeby nie zszedł tych kart za szybko, bo dopasuje mu kolor i zaraz zejdzie sobie z tej karty. To dobrze, jak w zasadzie nie tylko król wino robi wsteczne bicie, czyli uderza waszego poprzednika, ale też jakby dwójka i trójka, czyli wszystkie wojenne karty winiacze jakby mogły działać wstecz. I to jest wasze do dogadania, dlatego że to nie ma hierarchicznych zasad, nie ma jednej prawidłowej zasady gry w Makao, tylko po prostu gdzie nie pojedziecie do jakiego miasta, to będą różne te zasady wyglądały, ale tylko różniły się w takich niuansach. Czy ten król działa, każdy z króli do przodu, czy ten jeden działa do tyłu, a może dwójki, trójki i król wino też działają do tyłu, że możecie tego przed wami jeszcze rąbnąć takimi kartoszkami. To jest fajna zasada i sami sobie wybierzcie, czy tylko winiacz robi wstecz, czy winiacz nie robi wstecz, czy dwójki, trójki i król wino robią wstecz uderzenie. Dla mnie to pasuje, dlatego że jak widzicie, że was poprzednik został z jedną kartą, to fajnie go rąbnąć dwójką, trójką, żeby jednak tak szybko sobie nie uciekł. Dobra, przejdziemy teraz dwójki, trójki, mówiliśmy, do czwórki. Z czwórką w zasadzie będziecie, gdzie nie grali, to zawsze będzie zasada ta sama, ale ona ma też niuanse i też różne możliwości. Zawsze będzie to stop, karta stopu, czyli jak rzucacie czwórkę, dopasowaną do tam koloru kubki lub innej czwórki, czyli odbijacie wtedy czyjąś czwórkę, no to pamiętajcie, że z tą czwórką jest taki problem, że ona stopuje, ja teraz rzucam czwórkę, to ona zastopuje osobę następną w kolejce, chyba że też rzuci czwórkę, no to on zastopuje jeszcze następną osobę w kolejce. Ale jak gracie w dwie osoby, to pytanie teraz do Was, czy czwórka ma stopować tą osobę, z którą gracie, czy ta karta ma się stać wtedy niefunkcyjna? Ja osobiście Wam polecam, żeby ona się stała kartą niefunkcyjną, a tylko jeżeli jest więcej graczy niż dwóch, to jest ona kartą stop. Następna sprawa, będziecie grali w te karty, to będziecie też robili albo parkami mogli schodzić, niekoniecznie dwie, że karty macie, ale co najmniej dwie jak macie, to też możecie je rzucić. Czyli jak macie jedną czwórkę możecie rzucić, możecie rzucić dwie czwórki, możecie rzucić trzy czwórki lub jak macie cztery czwórki, też byście mogli je rzucić. Zależy w jakich grach, gdzie z kim gracie, bo różnie to bywa, czy z kotkami, czy parkami można sobie schodzić. Ja osobiście Wam polecam, że możecie schodzić, jak macie więcej kart jednego typu, też możecie je naraz ładować. Z czego jakbyście rzucili sobie dwie czwórki, jeżeli gramy na takich zasadach, to czy te dwie czwórki wtedy będą stopowały go na dwie kolejki tego następnego gracza, jak Was jest trzech, czy będą działały na dwóch następnych graczy. To jest wasze dogadanie. Osobiście myślę, że powinny stopować tego gracza następnego na dwie tury, ale to jest kwestia dogadania i jak Wam będzie bardziej pasowało. To tyle na temat czwórki. Lecimy do dalszych kart. Pamiętajcie, od piątki do dziesiątki są to karty niefunkcyjne, więc nie ma co mówić. To są zwykłe karty, które nie mają żadnej funkcji. Następną kartą jest jołop. Oczywiście kolory są dowolne. Wszystkie jołopy mają takie same zadanie. Czyli jak rzucacie jołopę, jest to karta funkcyjna, to jołop żąda, czyli walet, żąda karty. Możecie żądać nim dowolnej karty niefunkcyjnej, czyli od piątki do dziesiątki. Macie w swoim gracie i macie dwie karty wam zostały, czyli właśnie walet i siódemka, to rzucacie waleta, jak wam oczywiście pasuje do koloru lub do tego, co tam, do jakiegoś innego waleta. No i wtedy zostajecie, mówicie Makao i żądacie siódemki. Jak ktoś nie rzuci siódemki, to pamiętajcie, to jest kolejny niuans. Gramy do spełnienia żądania, czyli nie od wszystkich graczy wymagamy siódemki, tylko do tego czasu żądamy siódemki, aż ktoś rzuci siódemkę. Albo my, albo ktoś inny. Czyli jak gramy w trzy osoby, ja żądam siódemki, bo chcę zejść z tej ostatniej siódemki, mam już Makao, no to wtedy ten następny jak nie rzuci siódemki, to łyka jedną kartę, ale ten następny, powiedzmy trzeci przede mną, czyli mój poprzednik, rzuci siódemkę, no to ja też mogę wtedy siódemkę rzucić, <laughs> no bo mi siódemka została i po Makale mam. Natomiast jak rzuci pierwszy siódemkę, no to już od tego drugiego następnego siódemki się nie wymaga, dlatego że żądanie zostało spełnione. Czyli żądanie dotyczy wszystkich w kolejce, ale tylko do tego czasu, aż zostanie spełnione wasze żądanie. Tak działa żądanie, ale możecie, pamiętajcie, żądać tylko karty niefunkcyjnej, z czego tutaj jest kolejny niuans powstaje, ale to jak zaraz o nim będziemy mówić.
Następne w hierarchii kart jest oczywiście dama. I z tymi damami właśnie najwięcej jest różnic w różnych miejscach, gdzie będziecie grali sobie w Makao, bo w niektórych damę możecie ładować na wszystko i wszystko możecie rzucać na damę, co jest totalną moim zdaniem głupotą, ale to moim zdaniem, bo to jest bez sensu, bo po prostu nie robi się strategii żadnej gry, bo ona działa w pewnym sensie troszkę jak nie Joker, ale że możecie ładować co wszystko, czyli nielogiczny sznurek wymian kart wtedy jakiś tam powstaje. Najlepsze działanie damy, jakie powinno być, to jest dama resetuje wszystkie wojny i żądania. A ona oczywiście musi być dopasowana, czyli jak wasza wojna kończy się teraz na jakimś dzwonku, rzucacie damę dzwonek, bo musi być do niego dopasowana i ona przerywa wojnę. Czyli wy nie łykacie kart, jak macie dopasowaną kolorem damę do tego, co tam wojenka się skończyła na jakim kolorze i wtedy już nie musicie łykać, bo powiedzmy sobie dama złagodziła konflikt. Jak ktoś od was żąda waletem jakiejś karty siódemki, to wy nie macie siódemki, ale macie damę taką, jaki tam ktoś waleta kolorem rzucił. Rzucacie tą damę i ona resetuje żądanie tego gościa. Czy ktoś rzucił asa, o którym za chwilę powiem, i ona też resetuje żądanie asa. Czyli dama jest, powiedzmy sobie, lekarstwem na wojnę, lekarstwem na każde żądanie innych osób, czy jak ktoś wam rzuci czwórkę, czyli was chce zastopować, powiedzmy czwórkę serce, albo tak jak tutaj żołędź, no to rzucacie damę żołędź na tą czwórkę żołędź i wtedy was nie dotyczy też stanie w kolejce. Czyli dama jest po prostu lekarstwem na każdą kartę, jeżeli będzie ona dopasowana. I to moim zdaniem jest najlepsza funkcja damy, która powinna być stosowana, a nie, że ładuje się ją na wszystko. I o tych królach dwóch jeszcze powiem wam, król dzwonek oraz król żołędź. To są króle, które będą mogły w waszej grze nie mieć żadnej funkcji, czyli nie zadają żadnych kart, bo to nie są króle wojenne, ale mogą mieć funkcję lub nie muszą. Mogą być niefunkcyjne albo funkcyjne. Zależy jak gracie. Niefunkcyjne, no to działają tylko króle czerwo i króle wino w takiej zasadzie, jakiej mówiliśmy wcześniej, jak sobie ustalicie, a te nie działają nic i nic nie robią, ale fajnie też grać w takim układzie, że te dwa króliki mogą stopować wojnę. Czyli jak walicie się na dwójki, trójki czy na inne króliki, to jak rzucacie króla dzwonek lub króla żołędź, no to on zastopuje tą wojnę, bo zresetuje powiedzmy tą wojnę. I teraz duża, ważna informacja, mianowicie, o której nie mówiłem wcześniej. Jak walicie się na dzwonki czy jakie dowolne inne karty dwójki, trójki i ktoś położy króla dopasowanego oczywiście kolorem czerwo lub wino, to pamiętajcie, nie możecie na nią walnąć potem dwójki lub trójki, dlatego że kartą jest najwyższą już wojenną król. Więc króla możecie złagodzić tylko damką dopasowaną do koloru tej wojenki na końcu, albo ewentualnie, jeżeli przyjmiecie takie zasady, innym królem, ale nie możecie już mniejszej wartości karty wojennej na nią położyć.
I czy króle inne niż te dwa, czyli czerwo i wino, będą łagodziły wojnę, czyli będą wygaszały wojny, czy nie będą żadnej funkcji miały, a więc ich nie możecie położyć na króle wojenne, to jest wasze po prostu, wasz wybór. Możecie, że tak jak mówiłem, damy wcześniej, które resetują wojny i te króle też mogą resetować wojny lub nie. Zależy, jak będziecie chcieli długą rozgrywkę prowadzić. Jak będzie mało kart mogło resetować wojny, to dużo będzie łykania i nieraz będzie ta rozgrywka bardzo długo trwała, a jak będzie dużo mogło resetować, to te rozgrywki będą ogólnie szybsze. No i dochodzimy do asa. O Jokerze, tak jak mówiłem wam, z Jokerami, zanim jeszcze powiem o asie, możecie grać lub możecie nie grać. Joker to jakbyście go mieli, on staje się dowolną kartą, jaką chcecie, czyli macie Jokera, rzucacie go i mówicie, jaka to jest karta w tej chwili, kim, za kogo on się przybiera. Ja wam nie polecam granie w Jokery, dlatego że daje nieprzewidywalność i wtedy nie możecie sobie strategii robić w tej grze, bo to są niewiadome te Jokery. Asy. Jak macie asy dowolnego koloru, one działają zawsze tak samo. Dowolny as rzucacie, to żądacie od przeciwnika swojego koloru, czyli nie karty jak waletem, tylko koloru. Rzucacie asa dopasowanego do koloru, czy innego asa też na kupce i mówicie, że żądacie koloru. Czyli rzucę tego, jeżeli bym chciał, żeby dalej wino leciały na górze, no to mówię, że nic nie żądam, a jakbym chciał na przykład zmienić kolor gry teraz na dzwonek, to powiem, rzucam asa i mówię, żądam dzwonków. I ktoś następny w kolejności powinien rzucić dowolną kartę dzwonek, czyli dowolną wartość karty, ale o kolorze dzwonek. Tyle z kart funkcyjnych i teraz troszkę o niuansach gry. A niuansem gry jest karta ratunkowa. Ktoś rzuca waleta i żąda od was szóstki, ale wy w ręku macie tylko siódemkę, więc musicie wziąć karty z kubki, ze stosu. I bierzecie taką kartę ze stosu i się okazuje, że wzięliście szóstkę. To oczywiście możecie tą szóstkę i powinniście ją wrzucić na to żądanie, co ktoś może od was chcieć. Czyli to jest karta ratunkowa, że nie wzięliście kart, nie przybyło wam kart i z ręki wyrzuciliście od razu kartę, uratowała was. I teraz niektórzy grają na takiej zasadzie, że jak mieliście do, powiedzmy sobie, tu jeszcze nie mam schodków, ale jakbyście mieli do schodków tą kartę dopasowaną, to czy możecie rzucić nagle schodkami? Moim zdaniem karta ratunkowa jest kartą ratunkową i ona może być jedna wyciągnięta, czyli jak coś macie z ręki i do tej karty ratunkowej by pasowało w jakimś układzie, o którym za chwilę powiem, to i tak z tego układu z ręki nie możecie dokładać kart do tej karty ratunkowej, którą wyciągnęliście ze stosu. To jest pierwszy niuans i on jest logiczny. Następna sprawa o tych parkach, co mówiłem, jak macie dwie szóstki, czy trzy, czy cztery, to możecie je wszystkie położyć naraz. To jest zasadne, bo szybciej wtedy tury się toczą, szybciej można schodzić z kart. Następna sprawa to są schodki w tej grze i pamiętajcie, schodki to jest kolejność kart jednego koloru, czyli jak mam tutaj 6, 7, 8 wina, to w tej chwili mógłbym je rzucić według wszystkich zasad, które uznają schodki, bo schodki zaczynają się, jeżeli macie co najmniej 3 karty w kolejności. Jak macie dwie karty, czyli 6, 7, To ja Wam radzę nie schodzić z takich kart, bo to będzie trochę bezsensowne, tylko jak macie na przykład dwie siódemki, możecie je położyć. Natomiast jak schodki chcecie zrobić, czyli karty rzucić w kolejności 6, 7, 8, to musi być co najmniej 3 karty, żeby zrobić schodki. Oczywiście może być tych kart 10, oczywiście może być więcej tych kart z ręki w schodkach. Możecie rzucić tyle, ile Wam będzie pasowało w tych schodkach. Nie ma problemu, ale minimum muszą być do schodków 3 karty w kolejności, żeby zrobić jakieś schodki. I teraz niuans się pojawia następny. Powiedzmy, że zrobiliście sobie schodki od, nieważne, od szóstki, że mam wszystkie karty w kolejności i ostatnią kartę, którą rzucę sobie na stos, będzie as. I ten as oczywiście zależy od waszych zasad. Moim zdaniem zawsze powinna karta u góry być kartą tą, którą jest. Czyli jak rzuciliście ostatnią kartę w schodkach, która jest funkcyjna, to ona zachowuje swoją funkcję. Czyli jak rzucam asa i on jest ostatni, to żądam koloru. Jakby był ostatni w schodkach jołop, żądam karty. Jakby była dwójka, trójka, wytaczam wojnę przeciwnikowi swojemu poprzedzającemu lub kolejnemu w kolejce. Zależy, jak będziecie ustawiali oczywiście działania win. Kolejny niuans, o którym Wam nikt nie wspomni, poza poczciwym totematem. <laughs> Dobra, kolejny niuans to jest taki, że jedna osoba, powiedzmy, że gramy w trzy osoby, jednej osobie została jedna karta i to jest powiedzmy as. Nieważne jaka karta funkcyjna, że jej została. I ona mówi, oczywiście już wcześniej powiedziała Makao i mówi po Makale i jej dopasowało i rzuca tego asa. I wtedy mówi po Makale. I teraz jest ten niuans, czy ten as ma funkcję. Moim zdaniem funkcję nie ma, dlatego że ta osoba, która powie po Makale, już jej w grze nie ma. Ona już z gry wyszła, więc ona nie może żądać jakiegoś koloru, ani jołopem żądać na przykład jakiejś karty, dlatego że tej gry już tej osoby, która rzuciła tą kartę, nie ma. Więc jak ktoś rzuci po Makale asa czy jołopa, waleta, to ten jołop, walet, on jest wtedy zwykłą kartą, dlatego że tej osoba nie może już robić żądania, bo już jej w tej grze nie ma. Natomiast jeżeli rzuci dwójkę, trójkę, czy króla wino lub czerwo, to te żądanie będzie i one będzie funkcjonowało i będzie wojnę po prostu wytaczało następnej, czy tam której osobie, jak sobie ustalicie w kolejności gry. Jak rzuci na jakąś wojnę, bo jej została tej osobie dama, to tą wojnę zastopuje. Jak rzuci czwórkę, to ta czwórka powinna działać, że zastopuje tą następną osobę, chyba że odbije ta następna osoba tą kartę. Pamiętajcie, dama może odbijać każdą kartę, czyli czwórkę, każdą wojnę, każde żądanie. Tylko musi być dopasowana do tego koloru, do którym jest dane żądanie na stosie. Czyli macie ostatnią kartę żądającą czy wojenną na stosie dzwonek, no to musi być dopasowana dama ten dzwonek. Następny niuans, tych niuansów jest dużo i Wam jeszcze raz polecam ten artykuł, który napisałem na stronie, bo on będzie omawiał to wszystko. Ale następny niuans jest taki, czy na przykład czwórki, które się odbijają, ja rzuciłem czwórkę, mój następca czwórkę, kolejny czwórkę, to czy już trzy czwórki, czyli trzy wypadki z kolejki, czyli trzy razy ktoś traci kolejkę, który jest następny i nie odbił tej karty niczym i I po prostu został tymi czwórkami. Według mnie powinien właśnie zostawać, czyli trzy kolejki będzie miał opuszczony. Nawet jak mu karta, jakby zassał sobie kartę ratunkową, czyli z ręki mu nie pasuje, no to zostanie z kartą dodatkową i będzie stał i tak trzy kolejki. No i powiem Wam, że z zasad Makao, jeżeli chodzi o to, to powiedziałem Wam wszystko. Więcej niż w każdym innym artykule, co czy filmie oglądałem na ten temat przed nagraniem tego, o czym mówię. Niuansów jest oczywiście dużo więcej, bo jak będziecie grać, to będą często Wam się pojawiały pytania, a co zrobić w danej sytuacji, jak właśnie coś się dzieje. Takie sytuacje, czyli karty ratunkowe, czy jak zostaje już dwóch graczy, czy jak rzuca więcej kart funkcyjnych z ręki, czy na przykład rzucacie dwa walety, no to wtedy wiadomo, że jeden górny walet tylko działa, a nie dwa żądania macie. Ale dwie czwórki już działają jako dwa razy stop. Zasady oczywiście możecie znać troszkę inne niż te, o których ja mówiłem, dlatego że jak sami widzicie, jest dużo możliwości ich stosowania. Takie najbardziej, co mi się wydają sensowne, powiedziałem Wam z tego powodu, że one najwięcej wprowadzają strategia, że ma znaczenie, jak będziecie grali, a najmniej łut szczęścia, bo łut szczęścia w tej grze jest niefajny z tego powodu, że byście grali, kto jakie karty dostanie, to wygra lub przegra, a dzięki temu, że tak jak mówiliśmy o pewnych rozwiązaniach, które powinniście wprowadzić sobie w Makao, zauważycie, że będzie liczyła się strategia. To, co będziecie sobie myśleli tutaj i będziecie knuli, to tak będziecie wygrywali lub zostawali z kartami. Natomiast nie sam łut szczęścia będzie rządził się tą grą. Dlatego mówiłem o tych winach, które różne mogą mieć działanie, czy damach i tak dalej, i tak dalej. Z mojej strony to tyle. Jakby ktoś mógł coś więcej dodać do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Jak chcecie więcej tych niuansów i zasad przeczytać, czy dokładniej coś, to zajrzyjcie sobie na ToTemat, moją stronę i tam sobie artykuł znajdźcie zasady gry w Makao. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Napiszcie też w komentarzu, czy znacie jakieś inne zasady, albo może jakieś te, o czym ja powiedziałem, byście raczej inaczej to stosowali, bo może mieć to też jakieś znaczenie. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!